The Exit 8, czyli gra, w której szukamy anomalii jak DJ Palasite na Randonautice. Gra, która jakiś rok temu osiągnęła swój pik, wywołując w głowach ludzi niezłą schizę.
Co to jest? O. Czemu oni się na mnie patrzą? No!
W ogóle nie miałem pojęcia, że ta gra ma swoją wersję na konsolę, ale okazało się, że ma, więc zdobędziemy w niej 100%. Do zdobycia są tylko 4 osiągnięcia, więc wielka szkoda, że tak mało i też wielka szkoda, że nie ma platyny. Ale ja i tak uznaję to jako 100%. Pierwsze co to musimy zaznajomić się z tą grą i ją przejść. Powiem wam, że nigdy wcześniej w to nie grałem, ale szybko się zorientowałem, że ta gra potrafi wywołać niezły dym w głowie.
Sobie. Ej, a ten żółty pasek to on nie był ten? Po środku? Ty, mi się wydaje, że był, ja ryzykuję. Co?
I nieraz podnieść tętno.
Ja pierdolę. Co to jest? Dobra, zawracamy.
Dla tych, co nie wiedzą, to ta gra polega na tym, że trafiamy do jakiejś stacji metra, czy co to tam jest i naszym celem jest dotrzeć do poziomu 8, żeby się z niego wydostać. I tutaj pojawia się cały sens tej gry, ponieważ na każdym z poziomów może pojawić się anomalia. Jeżeli taka występuje, to musimy niezwłocznie zawrócić. Jeżeli żadnej nie ma, to idziemy ciągle prosto. Jeżeli nie zauważymy jakiejś anomalii i pójdziemy prosto, to cofa nas na poziom 0. I to tyle. Na tym polega cała gra. W momencie jak przejdziemy 8 poziomów pod rząd, gra się kończy i zaczynamy od nowa. Jednak szczególnie na początku nie jest to takie proste i nieraz zdarzyło mi się nie zauważyć jakiejś anomalii, przez co musiałem od nowa zaczynać od poziomu 0.
I co? Bo nie wiem. Nie wiem, czy przeszedłem dalej, czy nie. Nie wiem, wygląda git. No i co? I ja dostanę jakieś info, gdzie jestem? Na jakim poziomie? Dzień dobry. Nie wiem, jak dla mnie to znowu to wygląda git, nie? <laughs> Co? Jak to?
Z czasem w końcu zacząłem łapać więcej anomalii. Co za tym idzie, coraz częściej byłem na większych poziomach. Raz udało mi się przejść do poziomu 7, gdzie
jest siódemka. Zobaczmy tutaj. No smoking, ok, exit 8. Z panem chyba wszystko ok. Tutaj na dachu nic nie widzę. Ale pójdziemy dalej, zobaczymy. No i co? No i jajeczko.
Nie udało mi się, ale grałem dalej. Moje oczy zaczęły widzieć coraz więcej to anomalii, aż w końcu przyszedł ten run, w którym udało się dojść do poziomu 8 i zakończyć grę.
O jomoż, lecimy dalej. No nie, no tutaj jest okej.
Musi być ok. Dobrze. Smoking. Ty jesteś ok chyba? Mi się wydaje, że jest git. Dobrze, wszystko było ok. Lecimy dalej. No smoking. A czemu te lampy są takie dziwne? Ok, dobrze. No smoking. Tutaj sobie pan idzie. No nie, no jest git. To musi być git, prawda? Tak jest. Okej. Co tam u pana? Okej, no nie żeby co, ale mi się wydaje, że jest okej. Mam taką nadzieję, że jest okej. Zobaczymy. Jest. Było dobrze. Teraz piątka. Okej. Tutaj jest okej. Plakaty chyba też. Ej, tutaj nie ma drzwi. Tutaj były drzwi. Co nie? Oczywiście, że tak. Tutaj były drzwi. To jest anomalia. Dobrze. Szósty poziom. No smoking. No nie no. Anomalia. Okej. Siódmy. Co tam u pana? Pana chyba wszystko w porządku. Tutaj plakaty chyba też są w porządku. Tutaj drzwi, kratki. No musi być git. Jest. Ty i co, i to koniec? Czy jeszcze jeden, ten ósmy? Jeszcze ten ósmy jest, okej. No nie no, jak na moje to wygląda w porządku. Dobra, no to był git. Prawda? Ty, koniec. Udało się.
I przy okazji dostałem kolejne osiągnięcie za odnalezienie 10 anomalii. Zostały nam tylko dwa osiągnięcia do zdobycia. Jedno za znalezienie 20 anomalii, a kolejne za znalezienie wszystkich w grze. Więc jedyne, co mi zostało, to grać dalej, żeby je znaleźć.
Thank you for using the underground passageway. We apologize for any inconvenience this may cause. There are 19 anomalies that have not been found. Okej, czyli jeszcze mamy 19 anomalii do znalezienia. No dobra, zobaczymy. Też jest okej. O, dobra, dobra, nie jest okej. Okej, czekamy. Co, i na przykład zmieniła się ten? Ty, zmieniła się. 18 zostało. Ej, jakbym Czemu on tak szybko idzie? Dobra, nara. Jest okej moim zdaniem. Co to jest? Okej. Nie, nie jest jednak wszystko okej. Była anomalia.
I w taki właśnie sposób zdobyłem kolejne osiągnięcie za znalezienie 20 anomalii, więc zostało już tylko jedno trofeum.
Tu jest gicio. Dobra. A co panu się dzieje w twarz? Do widzenia.
Co to było? Czemu ty się patrzyłeś tak w bok? Się gapi na mnie, nie? To jest anomalia. Do widzenia. To zostało 11 anomalii. Też jesteś... Co to jest za plakat? Uff. Dobra, nieważne, nie obchodzi mnie, co to jest za plakat. Czemu jest taki wielki? A, pan urósł. Ile anomalii zostało? 9. Pan sobie idzie. No i pan sobie stanął, no nie? Jezu! On się tepnął do mnie. Okej. Zostało 6 anomalii. Okej. No patrzcie, kto tam stoi, nie? Anomalia. Czemu tam jest wyjście? Dobra, mamy anomalię. Okej, ile nam anomalii zostało? Tylko 2 anomalie do końca. Tutaj jest w porządku. No co to jest? Uciekamy stąd. Okej, i została nam w tym momencie ostatnia anomalia do znalezienia. Dostaniemy finalne osiągnięcie. I 100% będzie nasze. Także zobaczmy, czy będzie tutaj. Śmiesznie by się złożyło, co? Jakby na ostatnim levelu byłaby ostatnia anomalia. No jest, no. No przecież on się szczerze, jak nie wiem co. Suszy ząbki. Uciekamy. I mamy to. Jest ósme. Ósme jak jest? Ósme. I osiągnięcie jest. Mamy 100% osiągnięć. I tak właśnie ostatnie trofeum wpadło, a 100% pojawiło się na koncie. Ogólnie powiem wam, że całkiem dobrze bawiłem się w tej grze. Może i krótko, bo około tylko godzinę, ale uważam, że warto. Fajnie potrafi podnieść ciśnienie i zrobić niezłą schizę w głowie. Więc jak najbardziej, jeżeli macie możliwość i nie graliście, to zagrajcie. Żegnam.